Zobaczysz ten film na chwilę przed totalną zmianą Twojego życia, przed totalnym przełomem w Twoim życiu, którego zresztą Ty dokonasz dzięki temu, co tutaj zrozumiesz, czego się tutaj dowiesz. Jeśli stoisz właśnie w miejscu, jeśli masz poczucie, że już od jakiegoś czasu czujesz, że zaraz wszystko się zmieni, że zaraz wszystko po prostu zmieni swój tor, to to jest ten moment, w którym czas zmierzyć się z przyczyną, dla której to się jeszcze nie wydarzyło. Dlaczego jesteś cały czas w tym samym miejscu, w tym samym czekaniu, w tym samym już za chwilę. Koniec z tym, koniec z iluzją, koniec z karmieniem siebie czymś, co jest nierealne, co nigdy w życiu nie nastąpi, jeśli nie zrobisz ty kroku, konkretnego kroku. I teraz dzisiaj Ci powiem, e, właściwie to zapisałam cztery takie punkty, które są e, kluczowe w tym właśnie okresie, w tym czasie, ale zanim do nich przejdę, to chcę powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Może być Ci z tym bardzo niewygodnie. Może być Ci z tym tak niewygodnie, że naprawdę Twoje ciało będzie reagować na mnóstwo przeróżnych sposobów. I teraz co najważniejsze, to to, że to ma być niewygodne. To ma być dokładnie takie, to będzie wykręcać Cię na wszystkie strony. Dlaczego? Dlatego, że jest nowe, dlatego, że czas na zmianę, dlatego, że czas na konkretne działania. To jest okej, że się tak czujesz, to jest okej, że masz takie poczucie, że nie wiesz, jak to ogarnąć, że być może nawet też poczucie pustki. Być może <clears throat> masz wrażenie, że po prostu nie wiesz, jak się do tego zabrać. To jest okej, bo to jest nowe. To przychodzi do Ciebie nie bez powodu, to pojawia się w Twoim życiu nie bez powodu. I to w ogóle nie miało przyjść z uczuciem ukojenia i ulgi, bo żadna zmiana, nic co nowe, nie przychodzi z takim, z takim uczuciem. Wyobraź sobie nawet, jak stoisz przed <clears throat> jakimiś zamkniętymi drzwiami i nie masz żadnego pojęcia, co tam będzie. Nie masz, wiesz, że to jest coś nowego, ale nie masz pojęcia, co tam zastaniesz. To jasne, że zanim złapiesz za klamkę, <laughs> będziesz czuć mnóstwo przeróżnych emocji i wierz mi, że żadna z tych emocji nie będzie przyjemna. Mimo że wiesz doskonale, że to jest coś nowego. Być może nie przyniesie Ci w ogóle ekscytacji. I to jest właśnie jedna z najgłówniejszych przyczyn, przez co stoisz w miejscu teraz. I ja Ci powiem, jak temu dopomóc, działaniami. Pierwsza rzecz. Nie wracaj do tego, co się skończyło. Jesteś teraz w miejscu pomiędzy, pomiędzy nowym, a pomiędzy tym, co się zakończyło. To jest taka właśnie pustka wynikająca z tego, że jedno się zamknęło, ale drugie się jeszcze nie otworzyło i <clears throat> nie wiesz za bardzo, co się teraz będzie dziać. To jest moment, w którym nasz umysł, nasze ciało za wszelką cenę będzie chciało wrócić do tego, co znane, do tego, co ym, może nie tyle, co było przyjemne, co było ym, czymś, ym, co dawało Ci takie poczucie, że przynajmniej wiesz, co Cię tam czeka. I broń Boże, broń Boże, nie cofaj się tylko dlatego, nie wracaj się tylko dlatego, że niewygodnie Ci, że, że to jest nieprzyjemne. Wszystkie najpiękniejsze rzeczy zaczynają się od czegoś nieprzyjemnego. Nawet poród. <laughs> Ale to nie znaczy, że to ma nie następować nigdy. To nie znaczy, że ma to nie przyjść. Zawsze przychodzi moment, w którym trzeba pożegnać się z tym, co stare i wejść w nowe. Ale wracanie do tego, co stare, pogarsza tylko sytuację. Wiem, co to jest za uczucie. I doskonale Cię rozumiem. Wiem też, jak ciężko jest namówić siebie, żeby się w tym zrelaksować. Ale do tego zapraszam Cię z całego, żeby to zrobić, to zapraszam Cię z całego serca do odcinka o tym, jak mówię, w jaki sposób wyregulować układ nerwowy, bo to dokładnie ten ataki paniki, te lęki, fale i tak dalej, to, to ma bardzo ym, podobny obraz, jak ta sytuacja, w której jesteś teraz. To jest takie, że zaraz to nadejdzie, nie? Że y, czuję, że zaraz po prostu zacznę panikować. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> I to jest właśnie, to jest dla Ciebie nie informacja, że uciekaj. To jest dla Ciebie informacja, zatrzymaj się, to właśnie się zaczyna dziać. To jest właśnie ten moment, w którym zrobiłaś wszystko dobrze i dlatego się tak czujesz, bo nowe nadchodzi. Ok? To jest bardzo kluczowe. To jest najważniejsze, żeby to zrozumieć, bo też w którymś odcinku to powiedziałam, że stoisz w takim wiatrołapie i w tym wiatrołapie nic dobrego nie ma. Jesteś jedną nogą w starym życiu, a drugą nogą w nowym życiu. Z tego nic dobrego nie będzie. Z tego to tylko wyeskalujesz swoje emocjonalne problemy.
Będzie jeszcze ciężej, jeszcze trudniej. Dlatego Twoim zadaniem jest nauczyć się, jak regulować układ nerwowy, jak regulować swoje ciało, jak regulować swoje emocje, właśnie po to, żeby zrozumieć, żeby potrafić do siebie przemówić w momencie, kiedy umysł nie chce słuchać. Żeby przemówić do ciała, żeby powiedzieć ciału, jesteś bezpieczne. I żeby w ten sposób doprowadzić się do miejsca, w którym masz już od dawna być właśnie z takim najmniejszym uszczerbkiem na Twoim zdrowiu. Bo jeśli będziesz w-, wpadać w te fale, w te ataki i nie będziesz próbować ich w żaden sposób regulować, to możesz zostać w nieskończoność w tym miejscu. Znam mnóstwo ludzi, którzy żyją jak automaty, którzy żyją życiem, którym nie chcą żyć, którzy mają nawet narzędzia pod nosem. To nie jest, nie mówię teraz o ludziach nieświadomych, bo ludzie nieświadomi to jest w ogóle zupełnie inna bajka. Ludzie nieświadomi, mm, oni nie korzystają z tego, bo nie wiedzą, że to w ogóle istnieje. Oni myślą, że ich nastrój jest zależny od tego, co mama zrobiła w osiemdziesiątym piątym i od tego, jaka jest dzisiaj pogoda. Więc absolutnie tego nie biorę pod uwagę. Mówię o ludziach, którzy mają świadomość, a i tak z niej nie korzystają. Znam ludzi, którzy w żaden sposób, nawet mając narzędzia, nie sięgnęli po nie. Bo tak ich przeraża myśl o zmianie, tak ich przeraża to, że ich życie będzie wyglądało inaczej, <clears throat> że wolą zgodzić się na totalne minimum. <clears throat> Nie mówię teraz o ludziach, którzy są tam latami. Mówię o ludziach, którzy do końca życia w tym będą. Wiedząc, mając te potrzeby ze swojego wnętrza, że są w stanie zrobić wszystko, tylko nie chcąc się z tym, nie chcą, nie chc-, nie chcą wziąć za to odpowiedzialności. To się, na to się składa mnóstwo czynników, tak? Ale <clears throat> kiedy już znasz narzędzia, kiedy już wiesz, że to da się zrobić, to korzystasz z tych narzędzi. Bo wiesz doskonale, że one cię zaprowadzą do tego miejsca, w którym chcesz być. Natomiast jeśli masz świadomość tych narzędzi, one są na wyciągnięcie twojej ręki, to to już jest decyzja. To jest decyzja.
I taki malutki przerywnik tutaj. W, pod, w, w tym, żeby podjąć tą decyzję, najbardziej pomoże Ci miłość do siebie. To zauważyłam, że ludzie, którzy nie kochają siebie, którzy nie troszczą się o siebie i nie wybierają siebie, oni będzie, będą mieli ogromny problem, żeby nawet sięgnąć po te narzędzie. Ale człowiek, który będzie miał ciągle w głębi serca, że chce dla siebie jak najlepiej, to on prędzej sięgnie po te narzędzia. Więc jeśli czujesz, że masz te narzędzia przed sobą i nic z tym nie robisz, to najpierw się skup na tym, żeby się zatroszczyć o siebie na full. Na full. Ok? Druga rzecz. To, co Cię blokuje najbardziej, to Twoja potrzeba pewności. I często jest tak, że słyszę od ludzi, pracując, Boże drogi, z tyloma osobami w moim życiu, zrozumiałam jedną bardzo ważną rzecz. Nie potraficie zaakceptować tego, że przed podjęciem decyzji nie pojawi się Wam przed oczami cały scenariusz tego, jak to się skończy. Więc wolicie tej decyzji nie podejmować nigdy. Wiesz, jak się dowiedzieć, czy decyzja Twoja, którą podjąłeś, jest dobra? <laughs> Podjąć ją i zobaczyć, co się wydarzy. Dosłownie. Może sobie myślisz, że wtedy zmarnujesz swoje życie, bo jak się okaże, że to nie to, nigdy się tak nie okaże. Wszystkie decyzje, które podejmujesz, są dobre, bo one wszystkie Cię do czegoś prowadzą. I nigdy nie będzie takiej sytuacji, gdzie przed podjęciem decyzji będziesz mieć pewność, że ona tak czy siak się skończy, dlatego że jest mnóstwo czynników, na których kompletnie nie masz wpływu i to jest kolejna iluzja, która Cię trzyma w tym miejscu. To jest ten jeden z ostatnich kroków, które Cię dzielą od tego, żeby tam być, gdzie chcesz być. Nigdy nie będziesz mieć pewności. Nigdy nie będziesz mieć gotowego scenariusza. Nigdy. Jedyne, co, co Ty masz zrobić, to podjąć decyzję. I wtedy zobaczysz. Ja wiem, że pewnie w dzieciństwie, ja, ja, ja to przerabiałam. Wiem, że pewnie w dzieciństwie wiele razy, kiedy podejmowałeś na siebie decyzję, no to ci rodzice mówili, czy tam ktoś, że Jezu, gdybyś nie podjął tej decyzji, a trzeba było tak nie zrobić, a po co tak zrobiłeś? I teraz masz w głowie, że kurczę, to, to jest coś takiego jak dobra i zła decyzja. Nie ma. To jest iluzja. Decyzję się podejmuje, jakąkolwiek, taką, jaką się czuje, że się chce, i dopiero ta decyzja odkrywa nam, po co, po co to było. Ale nie czy było złe, czy dobre, tylko po co to było.
Z tego miejsca właśnie też ostatnio na jeden na jeden o tym rozmawiałyśmy, <clears throat> że właśnie w ten sposób czuję, że najłatwiej jest mi pokazać człowiekowi, w jaki sposób on może zacząć działać tu i teraz, w tym momencie natychmiast, kiedy pracuje jeden na jeden. Bo właśnie na tym mi najbardziej zależy. Żebyś uświadomiła sobie, kim ty jesteś w ogóle. I że możesz tu i teraz zmienić swoje życie na takie, jakie tylko chcesz, jeśli przestaniesz się oszukiwać. I to, co to, to moje ulubione, te, ten mój ulubiony aspekt tego jeden na jeden, to jest to, że ukazuje, że moment, w którym mm, uświadamiasz sobie, że nie uchronisz się przed wszystkimi konsekwencjami swoich decyzji, będzie momentem, w którym uwolnisz się od strachu przed ich podejmowaniem. To jest tak, że daję, da, dałam taki przykład ostatnio. Przypomnij sobie swoją ostatnią relację z człowiekiem, którym byłaś. <clears throat> Jestem pewna, że gdybyś po tym rozstaniu, gdybyś przed tym, przepraszam, gdybyś przed poznaniem tego człowieka miała taką świadomość, jak po tym rozstaniu, to w życiu byś na niego nie zwróciła uwagi. Nie? Ale zanim miałaś tą świadomość, to ten człowiek był dla ciebie turboatrakcyjny. To jest odpowiedź. Na tamten moment miałaś takie zasoby i taką świadomość, która ci, która sprawiła, że podjęłaś decyzję o tym, żeby być z tym człowiekiem. Dopiero teraz, po rozstaniu, wiesz doskonale, że gdyby ten sam człowiek wszedł do twojego życia, mając tą świadomość, którą masz teraz, to nigdy w życiu nawet byś nie zwróciła na niego uwagi, nawet byś minuty na niego nie straciła. Tak samo jest z podjętymi decyzjami. Niektóre decyzje trzeba podjąć, żeby sobie coś uświadomić z nich, żeby one cię mogły posłać dalej. Jestem pewna, że po tylu relacjach, które przeżyłaś w swoim życiu, tak samo jak i ja, wiesz doskonale, że większość z tych relacji w życiu byś nie rozpoczęła, gdybyś miała tą świadomą, świadomość, którą masz teraz. To jest jasne. To jest jasne. Dlatego Twoim zadaniem jest podejmować decyzje i pozwolić na to, żeby one Cię zaprowadziły tam, gdzie masz być.
Tylko że te de- decyzje mają być z głębi Twojego serca. Ok? Kolejna rzecz. Zadbaj o siebie. Ale zadbaj o siebie tak bardzo, jakbyś chciała, żeby ktoś zadbał o ciebie. Albo jeszcze lepiej, zadbaj o siebie tak bardzo, jakbyś ty zadbała o kogoś, na kim ci bardzo zależy. I jeśli będziesz zaopiekowana sobą, jeśli będziesz skupiona na sobie i skoncentrowana na tym, co jest dla ciebie teraz najlepsze, czego ty dzisiaj potrzebujesz, to zobaczysz, że każda z tych sytuacji będzie dla ciebie pikusiem. To będzie dla ciebie pikuś. I jeśli zaopiekujesz się swoim układem nerwowym, jeśli się zaopiekujesz sobą w każdy możliwy sposób, to gwarantuję ci, że przechodzenie przez ten proces, gdzie jest jeszcze cisza, gdzie jest pustka, gdzie nie wiadomo, co się dzieje, to będzie lekkie. Dosłownie. Ta kwestia opieki nad sobą doprowadzi cię do miejsca, w którym ty będziesz jeszcze przejrzyściej widzieć, co nie jest dla ciebie. Nie będziesz się już zgadzać na bare minimum. Nie będziesz się już zgadzać na po prostu rzeczy, które, które są poniżej tego, co ty sama sobie dajesz. To będzie coś niezwykłego. Coś niesamowitego. I kolejna rzecz, ostatnia. To, że się boisz, jest naturalne. Przestań szukać um, takiego momentu w swoim życiu, w swoim dniu, gdzie um, nie będziesz czuła żadnego lęku przed zmianami, przed decyzją i tak dalej. Przestań. Po co? Ty szukasz niemożliwego, wiesz o tym. To jest naturalne, <clears throat> że nasze ciało reaguje strachem. To jest, to jest tak naturalne, jak to, że musisz skorzystać z, z toalety każdego ranka. Twoje ciało reaguje tak, kiedy nadchodzi nowe, bo, bo zmiana dla człowieka jest nienaturalna. Człowiek lubi po prostu siedzieć w, w strefie komfortu. Naprawdę, a, a, <laughs> śmieszy mnie w ogóle to słowo. Strefa komfortu. Tam nie ma nic wspólnego, nic nie ma wspólnego z komfortem, ta strefa. Mm. Człowiekowi, mózg człowieka jest skonstruowany, żeby przetrwać.
Do przetrwania nie należy zmiana. Tylko właśnie jeszcze, jeszcze głębsze usiedzenie się w tym, co jest yy, znane. Nie? Usiedzenie, zasiedzenie. Mm. Dlatego pozwól sobie się bać. Pozwól sobie na to, żeby przeżywać emocje w pełni takie, jakie są, nie uciekając przed nimi. Bo wierz mi, że to, co zduszone, to prędzej czy później wylezie na wierzch. Wierz mi. Nie jesteś w stanie przez całe życie uciekać od bólu. Nie jesteś w stanie. Wiesz, co się stanie, jeśli, jeśli w jakimś stopniu ci się uda? Twoje ciało zachoruje. Ból, strach, lęk, wszystkie te rzeczy nieuwolnione powodują choroby w ciele. Te wszystkie nowe twory, te wszystkie dziwaczne rzeczy, które w nas powstają i nas prędzej czy później zabijają, one wynikają z nagromadzenia czegoś, przed czym się uciekało latami. To jest niewiarygodne, ile krzywdy może wyrządzić uciekanie przed tym, co się czuje. Nie ma potrzeby. Nie ma potrzeby, by ciągle być w stanie um, pełnej radości, śmiechu i tak dalej. Okej. Ty możesz być pozytywna, możesz do wszystkiego pozytywnie podchodzić, ale te uczucia jak strach i tak dalej, to są informacje dla ciebie. One ci pokazują, w co ty jeszcze wierzysz, albo w co ty jeszcze nie wierzysz. Nie uciekaj przed odczuwaniem emocji. Nikt ci za to nie da orderu. Nikt ci za to nie powie, że jesteś najodważniejszym człowiekiem na świecie. Zwłaszcza do mężczyzn to mówię. Mężczyzno, masz prawo odczuwać emocje. Masz prawo płakać. Masz prawo to wszystko przeżywać. Dokładnie tak jak kobiety. To jest piękne. To jest, to jest dla zdrowia. To jest dla twoich dzieci.
To jest coś niesamowitego. Więc jeśli jesteś teraz przed jakąś zmianą, stoisz przed jakąś decyzją, to jest okej, że się boisz. To nie znaczy, że sobie nie radzisz. Wiesz, jak ja się boję? Boże, ja po prostu przez... Y, dosłownie dla mnie styczeń to trwał trzy lata. Ja przeżyłam w styczniu tyle rzeczy, co, co, co przez trzy ostatnie lata, przysięgam. <clears throat> Jak ktoś z Was ma wrażenie, że styczeń trwał... Że styczeń... <clears throat> Przepraszam, coś mi się z gardłem dzieje. Wiem co. <laughs> To jest część mojego procesu. <clears throat> Ale jeśli ktoś z Was ma wrażenie, że styczeń trwał trzy lata, to dajcie znać w komentarzu, bo to jest po prostu aż niesamowite. Natomiast <clears throat> to, czym się z Tobą podzieliłam w filmie o y, układzie nerwowym, to robiłam sobie każdego dnia, aż nie poczułam totalnej ulgi. I wiesz, co w tym wszystkim było najlepsze? Że tylko działając w zgodzie ze sobą, tylko wybierając to, co ja czuję i to, co jest dla mnie najważniejsze, ten strach malał. Ten strach z dnia na dzień był coraz mniejszy. <clears throat> A w ogóle to jest paradoks, że jako mówczyni za każdym razem, kiedy, kiedy przepracowuję pewne rzeczy, to mi siada na gardło. <laughs> I, I za każdym razem jestem coraz bardziej otwarta z tym, co mam, zamierzam powiedzieć. Także <clears throat> jestem ogromnie wdzięczna, że tu jesteś. Jeśli potrzebujesz narzędzi, to zapraszam Cię z całego serca na, na mój sklep. Linka znajdziesz w opisie, ale też przede wszystkim do pracy ze mną jeden na jeden. Jeśli czujesz, że to jest ten moment, zapraszam Cię z całego serca. Otwieram zapisy na luty. Um, I są tylko trzy miejsca. Także zapraszam Cię z całego serca. Przede wszystkim zostaw komentarz tutaj, ok? Twój komentarz będzie dla mnie ogromnym wsparciem. Um, jeśli czujesz, że moje filmy Cię wspierają, to wesprzyj mnie też Ty. Wszystkiego co najlepsze, miłości.